Cześć, z tej strony Łukasz z NieCooltury. Dzisiaj chciałbym z Wami pogadać na temat PoE 2, które miało swoją premierę 2 albo 3 tygodnie temu. Na swoim liczniku mam aktualnie nabite już ponad 100 godzin i w mojej ocenie 100 godzin przeze mnie przegrane w hack and slasha jest to naprawdę dużo, ponieważ no, nie jestem jakimś wielkim fanem tego gatunku. Oczywiście grałem w takie klasyki jak Diablo, mam zaliczonego też Titan Questa, Grim Dawna, ale zaznaczam, że tych dwóch ostatnich tytułów nie przeszedłem całych, po prostu w nie grałem. I ponieważ te tytuły mnie, generalnie cały ten gatunek mnie męczył, nużył, rozgrywka była zbyt powtarzalna. Wiem, że tutaj chodzi też o grindowanie, zdobywanie coraz lepszych przedmiotów i tak dalej, doskonalenie swojej postaci, ale no niestety, ale ten gatunek gier nigdy mi nie leżał, nigdy nie było mi z nim po drodze. I tak samo też było z pojedynką, w którą też grałem, też próbowałem swoich sił, ale w mojej ocenie poziom wejścia do PoE 1 był na moje ówczesne jakby czasy był zbyt wysoki. Ta gra w mojej ocenie niezbyt dobrze pokazywała swoje mechaniki, swoje założenia, nie pokazywała na początku za bardzo, jak się po tej grze poruszać, przez co mniej wytrwali gracze mogli czuć się totalnie zagubieni. Ja też się czułem niestety zagubiony w tym tytule i dosyć szybko go porzuciłem. Sprawdzając sobie na swojej bibliotece Steam, miałem ponad, nie wiem, niecałe 14 godzin przegrane w PoE 1, co jest no, pewnie dla niektórych liczbą śmieszną, która mówi, że tak naprawdę nie zaznałem dobrodziejstw PoE i się z tym zgodzę, nie ukrywam, że jestem jakby totalnym noobem, jeżeli chodzi o hack and slashe. Po prostu zaliczałem te tytuły generalnie dla fabułki, <laughs> co może wydawać się co po niektórym śmieszne, ale przy PoE 2 stwierdziłem, że zaryzykuję, że ponownie wejdę do <laughs> tak zwanej tej samej rzeki i powiem szczerze, że nie żałuję, totalnie nie żałuję wydanych 130 zł na wczesny dostęp, tak, bo PoE 2 wyszło, ale jest w wczesnym dostępie, które ma być gdzieś tak pomiędzy pół roku a rok, ma jakby trwać, ma być taki, żeby nie pojawiały się żadne błędy z przelicznikami umiejętności, z matematyką tak zwaną. I na premierę gra ma być całkowicie darmowa, więc jeżeli zastanawiacie się, czy chcecie w ogóle ten tytuł sprawdzić, no to możecie poczekać maksymalnie rok, albo już teraz zanurzyć się w tym świecie i muszę przyznać, że dla osoby która jest totalnym laikiem, noobem, brzydko mówiąc wręcz, w tym gatunku. Dla mnie ta gra jest bogata w zawartość, jest dużo rzeczy do zrobienia, nawet w ogóle samo sprawdzanie wszystkich klas postaci, którymi chcielibyśmy grać, totalnie sprawdzenie wszystkich buildów, które ta gra na dzień dzisiejszy oferuje, sprawia, że gra jest na wiele dziesiątek godzin, jeżeli nie na setek, jeżeli się totalnie wkręcicie. Ja się przyznaję się bez bicia, totalnie pierwszy raz w życiu chyba wkręciłem się tak mocno w jakiegokolwiek hack and slasha, ponieważ sam Steam mówi mi, że mam już przegrane ponad 100 godzin, a nie skończyłem jakby całej gry. Co prawda zmieniałem parę razy postaci, próbowałem nowych jakby buildów i tak dalej, ale sprawia to, że gra jest otwarta na różnego rodzaju modyfikacje, na eksperymentowanie. Pamiętam, jak zaczynałem pierwszy raz grać w PoE 2 teraz na premierze, to zrobiłem sobie czarodziejkę i co chwilę zmieniałem build, sprawdzając go, testując. Samo sprawdzanie buildów i jakby żonglowanie umiejętnościami jest banalnie proste, ponieważ tak jak w jedynce, tutaj trochę to inaczej wygląda, ponieważ w jedynce, żeby jakąś umiejętność używać, no to trzeba było znaleźć odpowiedni jakąś broń, jakiś przedmiot z socketem i tam się wsadzało tą umiejętność. Tutaj jest trochę inaczej. Mamy co prawda gemy z umiejętnościami, ale wsadzamy je już jakby w odpowiednie miejsce, nie muszą to być przedmioty czy tam bronie w naszym ekwipunku, po prostu mamy osobny panel, gdzie umieszczamy klejnoty z konkretnymi umiejętnościami, modyfikatorami. Co jeszcze mogę powiedzieć? Generalnie nie wiem, czy już wspominałem, ale próg wejścia w PoE 2 w mojej ocenie jest nadal wysoki, ale może minimalnie niższy niż w jedynce, właśnie z racji tego, że system gemów działa tutaj trochę inaczej, działa trochę inaczej osadzanie tych gemów, tak jak mówiłem wcześniej. Bardzo dużą robotę też robi samo poruszanie wsadem. Nie wiedziałem, że zmiana sterowania w hack and slashu może naprawdę diametralnie zmienić rozgrywkę, jej dynamikę, jej tempo. Totalnie uważam, że jest to strzał w dziesiątkę i nie wyobrażam sobie teraz wrócić do jakiegokolwiek innego tytułu hack and slash, w którym musiałbym sterować myszką. Nie wiem, ale chyba PoE mnie pod tym względem skrzywiło, ponieważ ta gra jest teraz totalnie responsywna, dynamiczna, po prostu przyjemniejsza w odbiorze. Sama idea rolowania naszej postaci, wykonywania uników przed jakimiś mechanikami bossa sprawia, że gra przypomina też w dużej mierze Souls-like'a, dla których może to być plus, dla których może to być minus. Niektórzy po prostu wolą bardziej statyczne granie, na przykład na, może no, złe słowo statyczne, ale takie tradycyjne sterowanie myszką, ale w mojej ocenie jest to totalnie krok w dobrą stronę, który może sprawić, że więcej osób skusi się na spróbowanie tego PoE. Muszę zaznaczyć, że jak rozmawiałem z Konradem też <laughs> z NieCooltury na temat tego PoE, to marudził mi, że on jak grał też w Hack and Slasha, to bardzo irytowało go sterowanie myszką, ponieważ jak grał na przykład osobą, postacią dystansową, na przykład jakąś łuczniczką, to często było tak, że zamiast zaatakować przeciwnika, to po prostu jego postać szła w miejscu, w którym kliknął myszką. W tym przypadku w PoE 2 jest to totalnie inaczej, to jest zupełnie inaczej to działa. Ważnym aspektem, o którym chciałbym też wspomnieć, jest to, że w PoE 1 i w PoE 2 przedmioty nie mają zielonych strzałek, które po prostu pokazują, czy dany przedmiot jest lepszy, czy gorszy od tego, który mamy w ekwipunku, i to sprawia, że po prostu musimy czytać wszelkiego rodzaju statystyki, które mamy na swoim ekwipunku, na statystyki, które wypadły nam na przedmiotach, musimy je porównywać, zastanawiać się i kombinować, czy dany przedmiot będzie naszym ulepszeniem, czy zwiększy naszą przeżywalność, czy regenerację na przykład zasobów, czy po prostu zwiększy nam zadawane obrażenia. I to, wydaje mi się, jest też powodem, dla którego nowi gracze nie chcą za bardzo się zagłębiać, nie chcą się uczyć tej gry, ponieważ ta złożoność i mnogość mechanik, które zachodzą w samym doborze ekwipunku, w samym doborze przedmiotów, które nosimy, sprawia, że ktoś na przykład na tym etapie już się będzie poddawać, bo z racji tego, że nie ma tych strzałek zielonych czy tam czerwonych, trzeba samemu kombinować, eksperymentować, tudzież szukać nawet po internecie jakichś poradników. Czy ja uważam, że to jest wada czy zaleta? Uważam, że ewidentnie, że jest to zaleta, pomimo tego, że przez bardzo długi czas nie zagłębiałem się w tym PoE i tak naprawdę jestem, jak to mówi dzisiejsza młodzież, bambikiem, jeżeli chodzi o ten tytuł, ale ta gra po prostu uczy cię kombinowania, zastanawiania się i czytania przede wszystkim tego, co dany przedmiot w sobie zawiera. I jest to plus, po prostu plus, ponieważ chyba nikt nie chciałby takiej gry, która po prostu mówi: załóż ten przedmiot, to będziesz zadawał więcej obrażeń, załóż ten przedmiot, to dzięki temu przedmiotowi przejdziesz grę. Nie, ta gra po prostu uczy nas samodzielności i tego, że my sami musimy wywnioskować, czy dane statystyki są dla nas odpowiednie, czy nie. Ale z drugiej strony, tutaj mogę na przykład się narazić fanom PoE.
Nie do końca jestem przekonany odnośnie, jeżeli chodzi o crafting przedmiotów, ponieważ żeby wykrafcić jakiś przedmiot, no to po prostu musimy zdobyć jakąś podstawę, jakiś przedmiot o bazowych, dobrych statystykach lub takich, które po prostu nas interesują i nadajemy tym przedmiotom modyfikatory. I sam zamysł jest ok, tylko nie podoba mi się totalna losowość i RNG w tego typu przypadkach. Wolałbym na przykład mieć konkretny cel, nafarmić konkretnych przedmiotów, żeby ulepszyć dany przedmiot konkretną specjalizacją czy tam modyfikatorem, na przykład plus 50 do życia. Wolałbym taki bardziej ukierunkowany sposób tworzenia przedmiotów niż to, co mamy teraz w PoE, czyli totalna losowość. I chciałbym, żeby ktoś po prostu, kto się bardziej zna na tym PoE, jakiś totalny wyjadacz, po prostu mi to mógł wytłumaczyć, czemu takie rozwiązanie jest lepsze, a nie takie ukierunkowane na konkretne statystyki. Tak jak mówię, jestem totalnym laikiem w te tytuły i wydaje mi się, że farmienie konkretnych przedmiotów czy tam składników byłoby o wiele lepsze, dzięki czemu mielibyśmy. I kończąc mój wywód na temat PoE 2, czy poleciłbym tę grę osobom, które się zastanawiają, czy spróbować, czy warto? Uważam, że tak, jak najbardziej warto dać tej grze szansę, bo naprawdę jest fenomenalna, świetnie się przy niej bawię. Tak jak mówiłem wcześniej, mam już ponad nabite 100 godzin na Steamie i nie zamierzam tego tytułu porzucać, zamierzam grać dalej. Nawet jak będzie premiera, zamierzam sprawdzić, co przygotowali dalej twórcy. A co do osób, które twierdzą, że PoE jest trudne, jest wymagające, że nie da się tego ogarnąć umysłem, uważam, że się da, że to są totalnie takie bardzo nadmuchane i nieprawdziwe takie legendy, które krążą wokół tej gry, że tylko ludzie z IQ powyżej 200 mający mózgi pozytronowe są w stanie ogarnąć tę grę swoim umysłem. Nie. Uważam, że po prostu trzeba tej grze dać szansę, trzeba po prostu usiąść i na spokojnie poczytać sobie umiejętności, poczytać statystyki przedmiotów, różnego rodzaju modyfikatorów i po prostu zacząć grać. To nie jest gra dla wybrańców, dla osób, które chodzą do mensy i albo skończyły Harvard. Jest to gra dla mnie, dla ciebie, dla osoby, która po prostu chce <laughs> zabijać potwory, bo o to w tym tak naprawdę chodzi. I nieważne, czy to zrobisz, czy wyczyścisz dane pomieszczenie w 2 sekundy, czy w 5 minut, jeżeli to ci sprawia frajdę, to dobrze i nie przejmuj się tym, którzy na przykład mówią, że PoE jest trudne, że jest skomplikowane i tak dalej.